Cześć, siemanko, ze strony Admix Games. Dzisiaj będziemy sobie grać nowe w Gumball Sztuka Unikania i to jest mój to jest, to jest mój pierwszy odcinek z nowej serii Gumball Sztuka Unikania. <clears throat> Z Gumball Sztuka Unikania. Zapraszam Was do oglądania. Jeszcze ja już trochę w tą grę już gram. Ja mam tutaj wszystkie rzeczy. Tu też. I mapy. Ale te mapy są drogie, bo one kosztują po siedemset tysięcy, siedemdziesiąt, nie wiem, siedemset siedemdziesiąt tysięcy, już zapomniałem. Weźmy sobie może najdroższego za dwadzieścia cztery, no za trzydzieści cztery tysiące. Trzeba trochę ściszyć. Obróć. O, będzie, będzie oczo, proszę. Wróć. Dostanę dwa tysiące? Jest! dwa tysiące. O, i nie, zapom- i, zapom- I nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału z dzwoneczkiem. Zostawieniu pod tym filmem łapki w górze, w gó- łapki w górę. Ja może niedługo będę nagrywał z innej aplikacji, bo na tej aplikacji masz jeden wielki taki napis na środku, na tej, którym nagrywam na komputerze. Więc może będę mieć, jak znajdę. Cały czas. Już dostaję od, ty od typa sto pięćdziesiąt. Bo mam razy trzy.
Nie, wykorzystałem to. Prawie bym umarł. No i umarłem. Dobra, jeśli filmik wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i na razie.